Witam, witam, witam. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku, w którym mamy typowanie K S W, K S W, które będzie się odbywało w Libercu. E, dużo osób mówi, że średnia karta walk. Dla mnie ta karta walk jest dobra, ja bym na nią nie narzekał. E, widać, że są walki, które naprawdę potrafią zaskoczyć, które będą naprawdę dobre. E, takie na przykład choćby jak Kacper Koziorzębski kontra e, Cerwiński, to będzie walka naprawdę według mnie e, zajebista. Do tego mamy przecież walkę wieczoru, Valeriu Mircea, Leo Brichta, Dominik Humburger, e, co prawda skakujący zastępstwa Adrian Dudek, e, Henry Fadipe. Naprawdę ta karta jest ciekawa. E, nie wiem, dlaczego ludzie tak narzekają, bo widzę, że sporo osób narzeka na tą kartę, ale według mnie naprawdę fajna, wyszukana karta. E, kilka słów jeszcze, co się stało tydzień temu. Tak jak mówiłem, no, jeżeli ktoś chce zweryfikować, zapraszam do odcinku z Fame M M A. Kupon główny Miodzio siada perfekcyjnie, e, czyli Wiktor Wronka, czyli Storman wygrana, czyli Tuszol wygrana, czyli Ksajo wygrana, e, kurs pięć ileś, więc inne typy też, tak jak podejrzewałem mniej więcej, tak jak mówiłem, e, że kto może zaskoczyć w turnieju, Józef Bratan z Polakiem, e, tak jak kto może zaskoczyć, może zaskoczyć Kozłowska, e, więc, więc naprawdę fajne typowanie Fejmu. Eee, także co? No mamy przypał na razie z tym U F C, to U F C na, nad nim wisi jakaś cholerna klątwa, ja nie wiem, co się tam dzieje, ale, ale tam jest coś dziwnego. U F C aktualnie to naprawdę mocno, mocno idzie. Eee, same zaskoczenia od początku roku tak naprawdę mamy praktycznie, ale mamy K S W, ostatnie K S W również wyszło nam perfekcyjnie, pierwsze w tym roku, drugie mam nadzieję wyjdzie identycznie, czyli zacznijmy od pierwszej walki, którą będziemy sobie, e, typować, a będzie to Petra Czaskowa, która już miała walki w K S W, dokładnie dwie, dwie przegrane przez decyzję. Bardzo doświadczona zawodniczka, sześć sześć, dwanaście pojedynków, naprzeciwko Wiktoria Czyżewska. Wygrywała swoje pojedynki przez K O, T, przez T K O, przez T K O, ale to wiadomo, to były pierwsze walki. Druga była na K S W, później przegrana przez T K O w rundzie trzeciej na K S W. E, także tutaj, tutaj już jest, już jest ta obawa. Pierwsza przegrana. Wiadomo, jak zawodnik idzie na fali samych zwycięstw, to jest zupełnie, zupełnie coś innego e, niż przegrał tą swoją pierwszą walkę. Idzie taki prysznic, jeszcze tym bardziej po tym, że masz dwie walki zawodowe, dwie wygrane. No wiadomo, możesz się poczuć, jakbyś chwyciła e, Boga za nogi, ale no szybki prysznic przyszedł od Sandry Sukar e, w postaci nokautu w trzeciej rundzie i tutaj już jest, na pewno się taka lampka zapaliła z tyłu głowy, e, że jeżeli pójdzie coś nie tak, może być problem. Zobaczmy sobie e, tutaj przeciwniczkę, czyli Petrę Czaskową, która chyba nawet nie była nigdy, nie była raz znokautowana, ale tak, tak ma sześć por-, sześć porażek, sześć wygranych, tylko raz udało ją się znokautować. Także ja, mi się wydaje, że tak samo Wiktoria Czyżewska nie poleci od razu z, z rękami do przodu, spróbuje zawalczyć troszkę bardziej taktycznie, patrząc przez to, że, że tutaj już No średnio to wygląda pod względem tym, że może być problem. Bo jak już mamy pierwszą porażkę w K S W, tym bardziej to jest ostatnia porażka, pojawi się druga, to już zaraz możemy mieć walkę o kontrakt, więc jeden czterdzieści powyżej półtorej rundy. Ja przy tym tutaj zostanę. Dobra, to już sobie usuniemy elegancko. Kolejna waleczka, czyli Michał... U, kurwa, jaki Michał? Łukasz Charzewski kontra Michał Sobiech, no w sumie Michał. E, Michał Sobiech pięć jeden przegrana z Patrykiem Kaczmarczykiem na punkty. E, z Sylwestrem Hansi, o Jezu, to nawet nie widziałem tej walki, to nie ma pojęcia, jak ona przebiegała. Ale, ale tutaj później mamy Łukasz Charzewski, to jest zawodnik bardzo doświadczony, yy, przegrana, przegrana z Ahmedem Willą, tak naprawdę no jednogłośna. Ja tam widziałem, że ta walka może iść w obie dwie strony. Mm, gdyby była taka punktacja jak w Fame ostatnio, czyli że po drugiej rundzie mówią, jaki jest werdykt sędziowski do tej pory, to może by się coś zmieniło. E, wydawało mi się, że Harry tak naprawdę mógł wygrać dwie z trzech rund. Bardzo bliska walka, bardzo bliska jedna, jedna runda. I ja bym sobie tutaj dał e, na Łukasza Charzewskiego. Wydaje mi się, że jest to zawodnik do klasy wyższy od Michała Sobiecha. Mimo wszystko po tych jego, e, po tych bojach, które stoczył, kurs jeden trzydzieści trzy Łukasz Charzewski. Wydaje mi się, że powinien sobie poradzić tutaj z Sobiechem e, ze spokojem. Może nie przed czasem, ale na punkty e, powinien, jego zapasy powinny tutaj popracować bardzo dobrze. Nie wydaje mi się, żeby Sobiech też miał taką obronę przed zapasami jak e, Ahmed Villa. Także tą walkę odstawiamy. Oczywiście walkę wieczoru damy na koniec. Później teraz, e, teraz damy sobie może Humburgera, bo on tutaj w zastępstwo wlatuje Adrian Dudek. Humburger przegrał tylko z Michalskim przez decyzję. No zepsuł, zepsuł tą walkę, nie ma się co oszukiwać Dominik Humburger. E, miał swoje momenty. O ile dobrze pamiętam, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem punktacja sędziów. Adrian Dudek e, ostatnio dwie wygrane, jedna w K S W z Lukaszem Dworakiem przez decyzję, ale no tutaj na niego, naprzeciwko niego stanie fenomenalny Stójkowicz. E, nie ma, nie ma, nie ma co o tym mówić, czyli Dominik Humburger, który był w przygotowaniu. Adrian Dudek wchodzi tak naprawdę na dwa czy trzy. No on wchodzi, żeby po prostu zrobić zaskoczenie, żeby może trafić, to jest na takiej zasadzie. Nie ma się co oszukiwać. Wydaje mi się, że przegra tą walkę, że Czech u siebie będzie naprawdę mocny. Nie pokuszę się, że wygra przed czasem, bo Dominik Humburger jest zawodnikiem, który potrafi naruszyć, ale nie iść do przodu i czekać, i czekać, i czekać, i wymęczać i koniec końców mamy decyzję. Więc ja sobie po prostu dam na Dominika Humburgera jeden trzydzieści dwa. E, fajna walka generalnie się zapowiada. E, fajna mucka w stójce. Kolejna walka, czyli Wiktor Cerwiński. To jest ta walka, o której mówiłem na początku. Gościu, który naprawdę, naprawdę fajnie wygląda. E, wygrał z Dawidem Hoskiem, czyli zawodnikiem też nie byle dobicia ostatnio przez submission w pierwszej rundzie. E, generalnie gościu słynny ostatnio z submissionów, dwie walki, dwa submissiony. Jeszcze zobaczymy, z kim się tutaj bił. E, I naprzeciwko niego tak naprawdę showman, e, czyli Kacper, Kozio-, Kacper Koziorzębski, człowiek od zadań specjalnych, można by powiedzieć.
E, mimo tego, że ostatnio no te jego walki średnio wyglądają. Z Borysem Borkowskim ja to akurat bym tutaj yy, no tą walką się tak yy, nie ekscytował za bardzo, że wygrał Kacper Koziorzębski, tym bardziej widzimy, że mamy split. Ja pamiętam, ją oglądaliśmy sobie na live'ie. Yy, jak usłyszałem, że decyzja jest split, to się zdziwiłem, bo byłem pewny, że Borkowski ugrał dwie rundy. A jak usłyszałem, że wygrał Kacper Koziorzębski, to już w ogóle się zdziwiłem. Bardzo bliska walka. Tam e, on chyba ugrał sobie trzecią rundę ostatnimi czterdziestoma sekundami, bo, bo już naprawdę Borkowski był na kompletnym wycieńczeniu. No i właśnie to mnie zdziwiło, że w tej trzeciej rundzie została nadana na Kacpra Koziorzębskiego, druga albo trzecia runda to była, że została dana na Koziorzębskiego, bo no czterdzieści sekund tak naprawdę miał przez pięć minut. Ale jak widać, sędziów to przekonało. E, człowiek już rozbity, nie ma co mówić. E, walki, jak no zresztą widzimy ostatnio, e, jeżeli przegrywał, to przez T K O, przegrywał ostatnio z Zalewskim również przez T K O. No wydaje mi się, że ta walka długo nie potrwa. E, jeżeli nie podda go Czerwiński, to Kacper Koziorzębski nie zdziwi się, jak czymś trafi, bo on naprawdę ma z czego przypierdolić. I, i sobie tutaj damy na dwie i pół rundy minus. Kacper Koziorzębski kontra Czerwiński. No i tak, by tak bym się bardziej składał, że tutaj Czerwiński raczej skończy, yy, skończy Polaka, ale, ale no zostawimy sobie to tak. Nie, nie damy na Czer-, a jaka jest w sumie, sprawdzę, jak Czerwiński przed czasem. Yy, jaki jest kursik, ale, ale będzie dwa trzydzieści pięć. Szkoda, że bez sensu. To jest bez sensu. Yy, I została nam walka ostatnia, czyli walka wieczoru. Zapowiada się walka zajebiście. Samotny wilk z Mołdawii, Valeriu Mircea kontra Leo Brichta, ulubieniec czeskich fanów. Leo Brichta dwanaście trzy, ogromna seria zwycięstw. Tak naprawdę na początku kariery się przytrafiały te porażki. Eee, no cały tutaj dużo mówi, niesamowicie się rozwinął, wygrana z Romkiem Szymańskim na ostatnie sekundy tak naprawdę, szkoda tej walki dla Romka Szymańskiego. Eee, wygrana z Kazieczką przez split, potężna batalia e, w stójce to było. I tutaj mamy naprzeciwko niego stanie człowiek, którego ja nigdy nie wierzyłem. Nie wiem, dlaczego jest tutaj Włochy, yy, bo to jest Mołdawianin. Ale nie, yy, człowiek, którego ja nigdy nie wierzyłem, czy to w walce z Gracjanem Szadzińskim, nie, tam w niego akurat wierzyłem. Gracjan Szadziński powracający zawsze do K S W to jest zawsze szybki knockout akurat, ale czy z Borysem Mańkowskim stawiałem na Borysa, czy z Romkiem Szymańskim stawiałem na Romana Szymańskiego. Mm, znaczy nie to, że stawiałem, że obstawiam pieniądze, ale zawsze mi się wydawało, że wygrają. A no Borys prowadził tą walkę, nie ma się co mówić, no i to pod koniec pierwszej rundy to kolano takie z dupy nagle, to znaczy tam nawet nie było kolana, tam główny cios doszedł do twarzy Borysa, e, zmienił całą, całą przebieg tej walki, tam Borys prowadził tą pierwszą rundę i wydaje mi się, że to tak zostało. Split z Romanem Szymańskim, bardzo bliska walka, ale no widać, że, że tutaj Waleriu zostawia całe serce w oktagonie, tutaj nie ma o czym gadać. To będzie eksplozywnie mocna walka, pięć rund. Jeden i drugi się chyba jeszcze w ogóle nigdy nie bił na przestrzeni pięciu... Nie, bił się Waleriu Mircea, przegrał na punkty z jednym zawodnikiem, raz się bił chyba tylko.
Valeriu Mircea? Chyba tak. Tak, raz się bił. A jak nie, to po prostu był szybciej kończony, ale przewalczył pięć rund raz. No ale tutaj jest potężne doświadczenie Leo Brichta. No on się na pewno nie bił pięć rund. No nie, tutaj nie mamy. Eee, no będzie presja no trochę na Leo Brichcie. Wiadomo, to jest pas tymczasowy. Będzie, będzie przed własną publicznością. No trzeba będzie to zrobić, yy, więc yy, wydaje mi się, że Leo Brichta, Leo Brichta będzie w stanie skończyć Valeriu Mircie. Ma naprawdę dobre, dobrze wygląda Czech, ale ja sobie postawię cztery i pół rundy poniżej jeden czterdzieści dwa, kurs sześć dwadzieścia osiem. Kurs wydaje mi się, że dobry. Eee, jeżeli tylko dotrwałeś do tego momentu, to prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Tak już na, samą koń-, na sam koniec trzeba to oczywiście dodać. I ee, no zapraszam, no to jest kuponik główny ode mnie. Zapraszam w czwartek na typowanie U F C. Miało być typowanie K S W w poniedziałek, ale yy, U F C wtedy musiałoby być w środę. U F C w środę jeszcze nie ma głównych kur-, tych szczegółowych kursów, tak jak rundy, więc w czwartek będzie typowanie U F C i w sobotę nowy format Super Weekend. Także serdecznie zapraszam. Na razie, cześć.